No, czy w tym jest jakiś sens? No niekoniecznie. Jedna pestka. Druga pestka. Oj, ale mi pomóż, kolego. O żadnej raczej nie marzę za bardzo. A ty jaką byś chciał? Taki lucky shot to był, nie sugerujcie się. O, ona mnie zabije. Albo i nie. Tam był drugi. Oj, kolego.
Błysk. Odnawianie.
No więcej nie potrafię zrobić z tym szeryfem, przepraszam. Jest, mamy pierwszego fraga. Rozkręcam się. Przeskoczył.
Przeładowuję.
<laughs> Siema soczysty, dzięki za wszystko dzisiaj. Jest drugi.
Zabity.
Został jeden wróg.
Jest trzeci. Oho, dokładnie tak. Ty, co oni tutaj tak agresywnie?
Cel nie żyje.
Ty, nie tutaj.
Został jeden wróg.
Wróg skasowany.
No to mogło się skończyć ten spray.
Tam. Następnym razem pamiętajcie o ciężkim sprzęcie.
Zejdźcie mi z drogi!
O, koleżanko.
Rzucam ładunek. Cel usunięty.
Oni będą szli od mida zapewne. Ta. Oj, jakie heady! Gekko jeszcze tu?
Został jeden wróg.
Cztery zabójstwa.
A już ścianę sobie.
Przeszkoda zdjęta.
Nieźle skaczesz, koleżanko.
Został jeden wróg.
Nieprzyjaciel zabity.
Oj, oj, oj.
I po wszystkim.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Tu patrz, nie pomoże.
Nie! Oj!
Wróg skasowany.
Nie wiem, co ja zrobiłem, ale chyba ugrałem. No tego już nie ustrzeliłem, ale wtedy <laughs> to było akurat dobre. Musicie sami przyznać.